Najbardziej uroczyste święto. Uroczystość Bożego Ciała Kościół pragnie w sposób szczególny uczcić rzeczywistą obecność Chrystusa w Eucharystii i zarazem przypomina tę najradośniejszą i jednocześnie niepojętą prawdę, że Pan Jezus daje się nam codziennie jako pokarm dla naszej duszy. Celebrację święta rozpoczyna uroczysta msza święta, a po jej zakończeniu następuje procesja, przeżywana jako publiczne wyznanie wiary. Pan Jezus, cudownie obecny w Najświętszym Sakramencie, otoczony rzeszą miłujących Go wiernych, przemierza ulice naszych miast i wsi. Jego boskie ciało niesione przez kapłana w pięknej monstrancji, ukrytej pod baldachimem, przejdzie obok naszego domu, aby go pobłogosławić, a nam powiedzieć, że jesteśmy Jego ukochanymi dziećmi, że cieszy się naszymi codziennymi radościami, pomaga nam dźwigać ciężar choroby, cierpienia. Piękną procesję otwiera krzyż. Wierni, często ubrani w regionalny strój ludowy, niosą sztandary i chorągwie kościelne. Dzieci pierwszokomunijne sypią płatki kwiatów przed Najświętszym Sakramentem. Wokoło unosił się zapach kadzidła i rozlega dźwięk dzwonków, a oprawę muzyczną zapewniają orkiestry wojskowe, strażackie lub zakładowe. W niektórych miejscowościach układane są dywany kwiatowe. Parafianie dekorują ulice i domy, wokół których przechodzi procesja. W oknach stawia się kwiaty, święte obrazy, symbole religijne, zatyka się flagi maryjne, papieskie. Uroczysta procesja zatrzymuje się przy czterech polowych ołtarzach przyozdobionych obrazami, gałązkami brzus i kwiatami. Ołtarze symbolizują cztery strony świata, cztery żywioły oraz cztery Ewangelie. Przy każdym z nich kapłan czyta lub śpiewa fragment Ewangelii, wygłasza homilię oraz udziela wiernym błogosławieństwa Najświętszym Sakramentem na cztery strony świata. Dawniej przy ołtarzach odgrywano sceny, w których występowały postaci biblijne, recytowano religijne wiersze i śpiewano pieśni adoracyjne.
Już niewinności szata nam dana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. Pójdźcie do Niego, święci anieli, z którymi szczęście On w niebie dzieli. Przyjdź Jeruzalem, chwałą odziana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. Przyjdź Jeruzalem, chwałą odziana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. Przyjdź, o Panienko, coś go zrodziła, coś niezrównana w miłości była. Z Tobą, Maryjo, niepokalana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. Z Tobą, Maryjo, niepokalana. Kochajmy Pana, kochajmy
Uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej, nazywana także Bożym Ciałem, Kościół katolicki obchodzi w czwartek, 11 dnia po zesłaniu Ducha Świętego. W 1263 roku we włoskiej Bolesenie miał miejsce cud eucharystyczny. Hostia w rękach wątpiącego w przeistoczenie księdza zaczęła krwawić. Następstwem tych zdarzeń było ustanowienie tej pięknej uroczystości dla całego Kościoła. Uczynił to papież Urban IV w sierpniu 1264 roku jako zadośćuczynienie za znieważenie Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, błędy heretyków oraz uczczenie pamiątki ustanowienia Najświętszego Sakramentu, która Wielki Czwartek nie może być uroczyście obchodzona ze względów na powagę Wielkiego Tygodnia. Decyzję tę zatwierdził papież Klemens V w 1314 roku. W Polsce Boże Ciało jest obchodzone od 1320 roku, najpierw w diecezji krakowskiej, a od XV wieku w całym kraju. Udekoruj okno w Boże Ciało. Instytut Księdza Piotra Skargi pragnie ożywić tę piękną tradycję radosnego świętowania i manifestowania wiary w Jezusa Eucharystycznego, dlatego rozsyłamy do polskich rodzin wykonany na tkaninie obraz Najświętszego Sakramentu. Zachęcamy wszystkich, by wywiesili go w oknach w Boże Ciało i w ten sposób publicznie wyznali swą wiarę.